Koty, psy, sowy i jedna panda. Czy uda ci się ją odnaleźć na zdjęciu? Aż 98% internautów poddaje się już po 2 minutach. To proste zadanie przerasta wiele osób. Koty, psy, króliki czy zające. Chyba już wszystkie zwierzęta były ukryte wśród innych gatunków. Najnowsze zdjęcie zagadka wydaje się być banalnie proste, wystarczy bowiem odnaleźć pandę, która kryje się pośród zwierząt. Okazuje się, że z pozoru proste zadanie może sprawić wiele trudności. Aż 98% internautów poddaje się już po 2 minutach. Koty są białe, sowy brązowe, a pieski szare albo brązowe. Grafika, którą masz przed swoimi oczami, jest kolejnym testem na spostrzegawczość. Zdjęcia zagadki biją ostatnio rekordy popularności, a okazuje się, że ich codzienne rozwiązywanie może poprawić pracę mózgu. Wykonując jedno ćwiczenie każdego dnia można sprawić, że z dnia na dzień będziemy coraz bardziej spostrzegawczy. Na zdjęciu widnieją białe koty, brązowe sowy oraz pieski w dwóch kolorach, szarym i brązowym. Pośród nich skrywa się mała panda. Czy już wiesz, gdzie się kryje? Przypominamy, że po upływie 2 minut poddaje się aż 98% internautów. Dla wszystkich, którym się nie udało, poniżej znajduje się rozwiązanie zagadki. Koty, psy i sowy skutecznie zasłoniły małą pandę. Jeżeli jeszcze nie wiesz, gdzie ukrywa się panda, przygotuj się na nie lada zaskoczenie. Pandę można było bardzo łatwo odnaleźć, szukając ją po wielkich oczach, typowych dla przedstawicieli tego gatunku. Rozwiązanie zagadki. Panda znajduje się w czwartym rzędzie od dołu, mniej więcej po środku zdjęcia, z prawej strony towarzyszy jej piesek, a z lewej brązowa sowa.
Dzisiaj grzeje, 1. Podejrzenie koronawirusa na pokładzie polskiego samolotu. Pasażerowie uwięzieni na pokładzie 2. Nie udało się, choroba jednak postawiła na swoim i odebrała życie. Media przekazały smutne informacje o śmierci polskiego muzyka. Każdej osobie, której udało się rozwiązać zagadkę, bardzo gratulujemy. Była wyjątkowo ciężka, tylko osobom, które mogą się pochwalić wyjątkową spostrzegawczością, udaje się odnaleźć zaginione zwierzę. Najlepsze newsy dnia, źródło, expresscouk. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.